Dzień dobry, jestem Oliwier Rukowicz z telewizji szkolnej e, S P dwieście osiemnaście. Obok tutaj mamy
Kaspra. No i tak, chciałem tutaj powiedzieć, że mm, widzimy tutaj piękne dekoracje, widzimy tutaj y, pociąg, y, widzimy też tutaj y, kościół mamy, widzimy też szopkę. Kościół mamy tutaj, y, tutaj też jest n- krzyż, tutaj widzimy.
Oliwier i opowiem wam dzisiaj o tej pięknej choince.
Y, Mamy tutaj choinkę y, y, i mamy tutaj wiele y, przeróżnych rodzaju, rodzajów bombek.
Nad nami są, e, jak widać, e, zima przychodząca w grudniu. Drzewa już widać, że na nich jest śnieg.
Na tej ścianie znajdują się y, wszelkiego rodzaju życzenia. Tutaj mamy takie po angielsku, więc nie będę tłumaczył. Podkreślony klimat świąteczny, wszystko ładnie, pięknie, zimowe.
Wydaje mi się, że na tej pięknej oto ścianie e, ptaki e, zrobione przez oczywiście nasze, nasze klasy z, z naszej szkoły e, przyniosą prezenty. E, też dla każdego są ważne prezenty, ale najważniejsze wiadomo, że to jest Jezus Chrystus dla nas jest najważniejszy. I widzę, że robiliście tutaj jakieś piękne, o, piękne ozdoby. Mogłaby, mogłabyś nam coś o tym opowiedzieć?
To jest taki święty Mikołaj.
Powiedz mi, co tutaj się dzieje, bo widzę, że macie bardzo dużo dekoracji, widzę, że robicie je. Powie- Wytłumaczysz mi, o co z tym chodzi?
Robimy Mikołajki z włóczki.
Powiedz mi, y, wolisz choinkę sztuczną czy prawdziwą?
Prawdziwą.
A dlaczego?
Bo jest ekologiczna.
No, staramy się podtrzymywać tradycję e, świąteczną przygotowywania ozdób, więc e, mamy nadzieję, że z tego przedmiotu, e, z tej wełny powstanie kiedyś Mikołaj.
A jakby pani chci- miała mieć choinkę, to plas- taką e, zbudowaną z plastiku czy pra- prawdziwą?
Generalnie mogłabym nie mieć choinki, ale jeśli już miałaby być, to niech będzie żywa. Niech już trochę pachnie, ale nie ma nic gorszego niż te kłujące y, igły, które wchodzą później przez cały rok w stopy. Naprawdę. I już y, jeśli można, bo jeśli można byłoby tego uniknąć, to bym chciała tego uniknąć. E, chyba że dzieci pomogą i będą codziennie zamiatać. Zobaczymy.
I czy pani już ma dekoracje świąteczne w domu?
Tak, Mamy już ubraną choinkę, w weekend ubieraliśmy choinkę. E, elfy też już zaczynają grasować, więc e, magia świąt powoli wkracza.
Czy u pana w domu czuć ten klimat świąteczny?
No, czuć klimat świąteczny, żona się postarała, przywiozła z, z córką choinkę. E, Choinkę ubraliśmy razem, e, także to był dobry początek. E, na klatce schodowej mamy lampki, wszystko ładnie świeci.
Co tutaj się dzieje w tej klasie?
No jak widzisz, Szymonie, u nas dzisiaj w klasie Mikołajki, zawieszki na choinkę z przeznaczeniem kier- na kiermasz e, szkolny, tak? E, I wszyscy, wszyscy bawimy się magią świąt Bożego Narodzenia.
Czy byłby pan w stanie powiedzieć mi, co pan robi?
Oczywiście. Odbywają się dzisiaj warsztaty u nas w szkole. Jestem nauczycielem świetlicy klasy pierwszej C. W dniu dzisiejszym od godziny piętnastej do godziny siedemnastej mamy zaplanowane zajęcia warsztatowe, świąteczne. Konkretnie moja klasa wykonuje stroiki. Zostali zaproszeni tutaj również rodzice, babci, dziadkowie.
Jesteśmy dzisiaj na lekcji plastyki w klasie siódmej B, klasie dwujęzycznej. Przed nami siedzi Jagoda. Co dzisiaj robisz na plastyce?
Em, ogólnie dzisiaj robimy fantastyczne kartki. Takie mamy tutaj właśnie od pani em, fantastyczne takie karteczki, które się świecą. Em, I właśnie to będzie pokazywać em, taką piękną bombkę, którą trzyma taki stwór. Em,
Dobrze, a co jeszcze chcesz dodać do swojej kartki?
em, ogólnie dodać jakieś naklejki, karteczki i oczywiście napisać Merry Christmas, bo jesteśmy klasą dwujęzyczną oraz em, oczywiście to je, oznacza, że em, to oznacza narodzenie Pana Jezusa.